Ja kurwie.
No, było się umyć.
<laughs> No ale nikt, kurwa.
Nikt, kurde, nie otworzył łazienki.
Nikt zobowiązuje, o. Ty, zobacz, ja zostałem wybombiony, na nie wiem kiedy. Totalnie.
Nikt nie zobowiązuje do mycia się.
No jazda z kurwą.
O, martwy kretyn. Chlebica.
Kurwy. <laughs>
Nie miałem pewności, czy zabijesz.
No nie zabiłbym, nie zabiłbym. Kurwa chuj, co to się dzieje. Tańczę tango z kurwami jak ciekieła.
Umganki wali bable.
Oni są do wyjebaliwi. No autentycznie! Jak nabicie kiełasa, jącham ci matkę i kurwa nie lubię zasad. Chłop ma tak matkę do stworzoną. <laughs> No nie. Ha, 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 ha. Uważaj, żeby... No nie masz pana w krzakach.
Jak zrobię register i kelnę się, to przyjdę.
No zobacz pedała. Kurwy syn taki... Dobra. No fajnie się rucha, nie? Gościu, twoja matula. Zadychę dziwka. Matkę bym mu tak zruchał. Naprawdę. We wszystkie dziury. Co to jest za gościu w ogóle? Skąd to kurwa się... Skąd tacy ludzie się biorą?
Z pizdy.
No. Żebyś wiedział.
Ale mi pachy jebią. Ło.
Dobra. Ta nasza jest do wybombienia. Ale ten śmieć to przez nas poskłada tak o. Co to jest? Co to są za... Kurwa, to jest moja playlista, ty mi... Mata Montana, co to jest za gówno?
Co to kurwa ma być? Co to są za piosenki w ogóle? Nie wiem, ktoś ma dostęp do mojej playlisty na Spotify. Nie. No. Ty dobrze, dobrze, ja Erkę.
Zabiłem. A co? Nie mogę? <laughs> Przeżyłem!
Double kill! Oh!
<laughs> Dobra, <laughs> jak to wyszło?
Nim robię H, H, M, D, M, A, Alpina, Climb. Ale będzie kurwa, Maciek w piątek będzie ojojoj, znaczy w sobotę. Na tym koncercie, że och. Ki świat i świata. Mówiłem, że chłopiec slat.
A, to ten. Shutdown był za nim. Tak jest do tyłu goldem totalnie.
Ja pierdolę. No kurwa, więcej matka nie miała pedały niskie, kurwa. Swe lidło. Dobra, spierdalam, nie wiem.
No w sumie jest jungle difference.
No co ja mogę? No kurwa, wszystko we mnie wyrzucą, no. Vel'Koz stuna, Sejuani Erkę. No. Dawaj Tomaszkę, ty.
O nie, chciałem flashnąć w ścianę, a pomyliłem kolejność.
No pomóż tym Sylasem, dziwko. No zrób coś. Dobra, kurwa, to żeś...
No co miał ci zrobić?
Dobra. Zajebiście, niech se stoi dalej tam z tyłu.
<laughs> Co miał zrobić?
Kurwa, nie wiem, podejść, może uderzyć, jakieś coś, jakiś ruch. No lepiej się wypierdolić, no właśnie, i nie zrobić nic.
No, to, że się wywalił, inna kwestia. No, Aszka do odwalenia. Szybka akcja.
Nie chcę mi się grać już takiej gry, kurwa. To jest jakieś... To jak skurwysyny grają w tym ich teamie, naprawdę. Renekton, Ahri... O, przyszła, kurwa, Lombardziara. O, ze swoim pizdolizem, kurwa.
O, jest to! No to chyba ci kurwa. Matkę ktoś spłodził przypadkiem, gościu. Maciek, no ja spierdalam. A w sumie to chuj mu w pizdę. Wypierdalać. O, i co? Możecie mi w pizdę pocałować.
Ale bombę od której dostali.
Smoknij mnie w dupę. Kurwa ty. Jebany kretynie. Jak to? Teraz mi wypierdoli pewnie kurwa jakiś skla na tobie. Zostaw to. O chuj, kurwa, mu ci w dupę pizdo jebana. Aaaa. Kurwa. Zostawcie mnie, no. Proszę was. No kurwa, więcej was matka miała. No w trójkę, no przecież. Uff. Tak o im napiszę. S. Riven kurwa na topie siedzi. Zejdź kurwa tego mida, debilu jebany. Kurwa, dobra. A Riven się będzie Saszką klepać. No kurwa, pójść na te...
No nie, nie zdążyłem flashnąć.
Dobra, nie wiem. Co ten chłop wyprawia?
10-2 Renekton.
Kurwa, dobra, ty śmieciu pierdolony. Herald idzie kurwa botem.
DC. <laughs> Co?
Nie.
A.
Ty!
Bo ja też miałem laga.
Ty, to jest chore.
<laughs>
Jaki fuks.
A ja to mam cały czas też lagi.
Jaki fuks.
Poza tym był strasznie wysunięty do przodu ten Vel'Koz.
A myślę, że jego matka była wysunięta do przodu, jak ruchali w pięciu. Wtedy to był hardcore. <laughs> Hardcore to był z swoją matką, jaką ruchaliśmy w pięciu, gilotyny na szyi się jej zakładało. To był hardcore. No, to nieźle się wychylało Renektonik.
Kurwa, dlaczego ty to zrobiłeś? Ja pierdolę. O, no przecież się mogę spierdolić na ryj takim. Ja biję 137 z tej erki. 137, to jest do cipy takie obrażenia są.
No to na sekundę chyba.
A, no tak. Dobra, i tak chujowa ta gra była.
Mówiłem, zamknij drzwi, jak wychodziłem. Do tej pory, kurwa, nie zamknąłeś. Patolu jeden.
O, Dima, znaczy tato to był.
<laughs> Jo, dupio.
Ja też.
Ja mam 3-9. Jakim ja jestem pierdolonym głową.
<laughs>
Ja pierdolę. O, już są 15, stoją już. <laughs> Kurwa, no oni w trójkę tylko zabijają.
Kają na ADC na frontline.
Ale widziałeś co? No stali kurwa w trójkę w krzaku tutaj. No co tak tylko zwierzyna robi totalna. Zwierzęta totalne tak tylko robią. Kurwa, uciekinierzy z zoo na Madagaskarze tak robią. Czy on nie ma na kogo zużyć tą erkę, tylko na mnie? No kurwa mać.
Też nie wiem, od kiedy się agruje AD carry.
Co, hejtujesz?
No ja wiem, no ale ile można? No ile można, no.
No tyle razy ile AD carry jest w teamfightie.
Kurwa, no pobierz sobie tą grę i zobacz, że od 15 minuty ciągle ginę od tej pierdolonej Sejuani, jak mnie stunuje tą erką, no.
Co, hejtujesz? No go Konstans ten, zabija, a ty hejtujesz go.
No idę, nie chcę mi się grać w tej grze, chodzę. Mam 3-10, jestem kurwa useless totalnie, nie chcę mi się grać. No nie ma sensu grania czegoś takiego. Kurwa, dziura.
Od kiedy ten Sylas zaczął być użyteczny?
Cały czas był użyteczny.
Cały czas. O, super. Zabierz mi kurwa wszystko!
<laughs> Aha, przepraszam.
Śmieciu jebany. Nie chce mi się, nie chce mi się grać, nie, kurwa, no nie.
Ja dupia.
Ogółem to czwarty Drake. Masz, weź se blue na pocieszenie.
Spierdalaj, kurwa. 3-10, do pizdy taka gra. Kurwa, to... No kurwa.
Ach, to kurwa jebany, tylko chuje. Jakieś kurwa bez życia dzieciaki. Kurwa z rocznika 2005. Się napierdoliłem.
A jak się czają? Co ma być, to będzie.
O, zawsze i wszędzie. O.
Drugie zwiększenie obrażenia miałem.